Witajcie, witam was narrator mister Minecraftus. Jestem narratorem machiarzy tej pięknej powieści o... Y, tak, y, nie mam internetu, więc nie ma skina. Mm. Y, tak, filmik jest nagrywany bez internetu, a będzie pewnie wrzucony, jak internet będzie, także wybaczcie. Y, teraz pójdziemy się przejść wzdłuż wybrzeża, poszukać gliny. Jak widzicie, już troszkę więcej mam. Zdążyłem zrobić łóżko, parę rzeczy, już raz przenocowałem tam. A teraz wracając do naszej historii. Młody mister Minecraftus wyruszył w dalszą podróż, nie wiedząc, co go spotka. Aż w końcu znalazł tą oto tabliczkę. Podszedł, chciał to przeczytać, jednak nie umiał czytać, a więc przeczytał to inaczej. Jatif. Jelad. Zdi. Mezez. Meze. Brz. W. Z. I. E. I. D. Z. D. J. A. Tak, a więc co to my tutaj mamy? To mamy to witaj. Idź dalej wybrzeżem, a dojdziesz. Brzmi to trochę dwuznacznie, ale no, y, jakby to powiedzieć, y, idziemy dalej wybrzeżem. Czyżby jemu chodziło o pójście tam? Temu komuś? Jeszcze wam nie powiem, o co tu chodzi, aha. Y, a więc wracając do fabuły. Młody mister Minecraftus ruszył wybrzeżem, jak mu tabliczka nakazała. Szedł, męczył się, szedł przez pustynię, bardzo powoli. Później wchodził na wzgórza, gdzie przyspieszył, by wąchać kwiatki. Tak. Ale mimo to nic go nie zatrzymywało. I szedł, i szedł, i szedł wybrzeżem. Aż w końcu natrafił na większe wybrzeże, gdzie to, że chciał się osiedlić, osiedlić. Jednakże tabliczka nakazała mu, aby iść dalej, a więc szedł dalej. Tak, i to będą momenty, gdzie ja będę kończył na chwilę fabułę i mówił w ogóle co innego niepotrzebnego. Yy, a więc yy, widzicie, mam tekstur paka. Yy, mi się nawet podoba. Yy, tak. Yy, I dziękuję pewnemu panowi, pan, pan.
Znajomemu, no, pomocnik, człowiek dobrej rady, o, może tak. Kemot pięć sześć cztery siedem, tak, pozdrawiam go, yy, dzięki za parę tipsów, jakoś tak to się mówi, czy nie wiem. Yy, I wracamy z powrotem do fabuły. Nasz bohater, zauważywszy jaskinię, podszedł do niej, aby tam przetrwać swoją już drugą noc, gdzie jako że... I tu znowu przerywam fabułę, w którym jest słońce. I idzie na dół, schodzi już. Yy, tak, i wracamy do fabuły. Gdzie jako że musiał tu zostać na pewien czas, jako że to wybrzeże było bardzo niebezpieczne. A więc nasz bohater zauważył wodospad, wykąpał się w nim, zrobił myju myju i poszedł zwierza-, zwiedzać głąb jaskini, która jak się okazało duża nie była. Ale jednak to coś pokusiło go, żeby pójść w górę. Tam w górę wodospadu. W sumie to źródełka. Ale on mniejsza o to. I wylądował tutaj, gdzie teraz oto tu stoi. I zobaczył to, czego nie powinien zobaczyć. Czyli dupę krowy. Ale to swoją drogą. A, aha. Uznał to, że to jest jakiś znak. Zobaczył wybrzeże idące dalej, drugą stroną, idące na następną wyspę. Spotko- zobaczył parę wysp, zobaczył owce. Tak, zebrał wełnę. I tak oto powoli kończy się kolejny rozdział tego pamiętnika wielkiego wędrowca, jakim był mister Minecraftus. I kończę fabułę i powoli ten odcinek. Yy, a więc yy, mniej więcej tak będą się działy odcinki kolejne. Yy, wybaczcie, że zrobiłem właśnie przed chwilą tak. Yy, to, to też dzięki Kemotowi zrozumiałem, że to jest trochę irytujące. Yy, a więc tak. Yy, w następnym odcinku znowuż będzie fabuła, może nawet go dzisiaj jeszcze dodam, może jutro, nie wiem, nie wiem. Yy, słońce zachodzi, a ja idę dalej wybrzeżem. Nie wiem, co mnie spotka dalej. Yy, tak, yy, naprawdę nie wiem, co mnie spotka dalej. Jako że nie powiem, nie zdradzę jeszcze, co będzie dalej, nie, nie wiem sam ogólnie. Yy, I powoli się trzeba zabunkrować, bo to się robi późno. A więc yy, ja będę chyba spać pod gołym niebem, bo tu nie ma co se Się bawić. O, jak fajnie. Taka, taka hardkorowa jaskinia. Yy, tak, a więc cyk, łóżeczko. Tu mam półeczkę. Tu kwiatuszka. Tak i jest fajnie. A więc na razie. Żegnam was, mister Minecraftus. Ha, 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 ha.